Siema. Jeśli weszliście w ten odcinek, to prawdopodobnie albo chcecie grać w Kogamę na padzie, albo lepiej przechodzić parkoura. Tak więc zapraszam do oglądania, ale jeszcze wcześniej zobaczcie wspierających. A zatem tak, najpierw przejdźmy do pada. Zobaczymy, czy się da używać go na Kogamie. No nie działa. Dlatego KoGaMa nie jest dostosowana do gry na konsolach typu PlayStation lub Xbox. Myślę, że gdyby KoGaMa byłaby dostosowana do padów, to na DualShocku i DualSense to w trybie gry sterowanie wyglądałoby tak: lewa gałka i strzałki odpowiadały za sterowanie, prawa zaś za sterowanie kamerą. Trójkątem by się podnosiło bronie, rzeczy i wsiadało do hovercraftów i jetpacków. Kwadratem lub kółkiem byśmy strzelali, zaś X-em skakali. R jeden, L jeden, R dwa i L dwa mogłyby określać i kierunek poruszania się hovercrafta. Natomiast w trybie budowy L jeden i R jeden by latało się w dół i górę, a L dwa i R dwa przyspieszało. Gałki i strzałki również by odpowiadały za sterowanie i kamerę, kwadrat za otwieranie ekwipunku i bloków, kółko za zmienianie dodawania, usuwania i malowania bloków, X odpowiadałby za kładzenie rzeczy, zaś trójkąt za opcję rzeczy, coś jak prawy przycisk myszy. Na Xboxowych padach się nie znam, ale myślę, że byłoby trochę podobnie. Dobra, a teraz przejdźmy do trików parkurowych. Jak przechodzić parkury lepiej? To bardzo proste, stosuj te pięć sztuczek. Po pierwsze, skup się na grze. Jeśli zależy ci na byciu profesjonalistą, najlepiej wycisz czynniki poboczne typu powiadomienia na urządzeniu, graj w ciszy, najlepiej by ci nikt nie przeszkadzał lub przy relaksującej muzyce. Po drugie, nie patrz za siebie, jak inni cię gonią, niech gonią, jeśli ktoś jest przed tobą, patrz na niego i staraj się nie powtarzać jego błędów. Po trzecie, jeśli na grze jest tak zwany noob way, a poziom jest za trudny, to używaj go. Pomoże ci zyskać i dodatkowy czas, szybciej przejdziesz dany poziom. Po czwarte, używaj checkpointów. Nie baw się w kozaka, jak nie umiesz przejść danego poziomu, po prostu zaznacz checkpoint. Po piąte, używaj awatarów, które jak najmniej widoku ci zasłaniają.
Idealnie to widać na przykładzie Golema. Dziękuję za oglądanie. Ostatnio mniej filmów wrzucam, ale czasem lepiej robić mniej filmów, ale bardziej porządne, więc nie był to sam speedrun, a bardziej film ciekawostkowo-informacyjny. Jak chcecie, możecie dać pomysł na film w komentarzach. Dzięki za oglądanie, do kolejnego filmu, elo.